Co ty tak, ty? Głowa do góry! Dzisiaj nas trochę czeka rzeczy do ogarniania. Dlatego weźcie kawusie w dłoń. I towarzyszcie mi dzisiaj przy załatwianiu tych wszystkich rzeczy. Ale zanim rzucimy się w wir dzisiejszych wydarzeń, pozwólcie, że sfiniszuję sobie kawkę w przyjemnej atmosferze. Wild Rift. Co mi zrobicie? Nie wiem, co dokładnie jest takiego pociągającego w rankingu w grach, ale po prostu jeżeli gra ma ranking, gdzieś tam czuję tą mega ekscytację zawsze, jeżeli można się wspinać i stawać się lepszym. Ty jesteś gorszy od tego, tyle osób jest nad tobą, jak wygrywasz, to się przesuwasz do góry. No kurde. No. Zacznijmy pakowanie. Kamera numer 1, którą teraz nagrywam. Dobra, trochę tego mamy. Nie wiem, czy wszystko będzie użyte. Na przykład GoPro jest raczej takie na zasadzie, że jest małe, a może się przyda. Ach. Gimbal też zobaczymy. Po co mi w ogóle to wszystko? Otóż jadę na nagrywki. Głównie w celach social mediowych, nie dla mnie. No i warto mieć jednak ze sobą sporo sprzętu na wypadek, jakby trzeba było coś innego nagrać. No, wiadomo. Jedziemy do Torunia z Doro, bo oprócz nagrywek to sobie spędzimy tam trochę czasu. No i teraz wypada to jakoś dobrze zapakować. Część z tych rzeczy w ogóle jeszcze będę dzisiaj używał, więc nie wszystko mogę spakować. Ale no, lećmy. Dodatkowo obczajmy tego lapka. Zobaczmy. O, jeszcze myszka. Widzicie, zapomniałbym. Okej, jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli bym się decydował jednak na Premiere Pro, czyli na program, który używam zazwyczaj, to muszę w jakiś sposób przetransportować efekty, które już sam sobie tworzyłem i sam pozapisywałem. Takie templatki. Nigdy tego nie robiłem. Nie wiem, czy to jest trudne, czy nie. Raczej nie. Nie, raczej nie trudne. Ani trochę. Zobaczycie sami. Oglądajcie dalej. To muszę najpierw pobrać z tamtego kompa, przerzucić tu, chyba. Chyba się okazało, że to można zrobić automatycznie tam przez konto Adobe. Więc już tutaj testujemy. Uhuhu. Adobe się zamknęło niespodziewanie. Trochę się obawiam. No i tak to właśnie wyglądało i się zamknęło poprzednio. I teraz nie wygląda, żeby miało być lepiej. Kurna, no tak. Człowiek zawsze cieszy, a potem... Here we go again, here we go again. No to moi drodzy, to się chyba nie uda. Chociaż chwila. Może najpierw muszę tutaj zuploadować, bo myślałem, że to się robi automatycznie. Okej. Aha, i na drugim komputerku też raporcik. <laughs> A teraz zapraszam was na przedstawienie pod tytułem 6 faz żałoby. O kurna! O ja pierdolę. No i usunąłem sobie moje presety na kompie, co? Jak to jest możliwe?
Wszystkie shortcuty, które miałem ustawione, wszystkie presety, które sobie robiłem, zaraz... Czemu? Nie, to się na pewno da gdzieś znaleźć. To się musi dać gdzieś znaleźć. To jest niemożliwe, żeby to się usunęło. W sensie... No, chyba tego nie ma. Człowiek się całe życie uczy, nie? Jezu. Ale to zabiera energię do życia, jak się coś takiego stanie. No nie przeboleję tego. Nie mam czasu też, żeby to wszystko robić. Teraz stworzyłem jeden preset, uploadowałem go i chcę zobaczyć, czy jak teraz pobiorę, to czy to będzie działało. Nie wiem, co tam się stało, nie mogę znaleźć rozwiązania. Ja i tak miałem tam mega syf w tym wszystkim. Trochę to było, że ja nie do końca wiedziałem, jak te presety działają, one tam były wrzucone wszystkie w jednym folderze. To jest chyba dobry moment, żeby zacząć od początku, wszystko mieć to poukładane, ogarnąć, jak to właśnie działa synchronizacja, ale no trochę brutalnie to zostało na mnie zrzucone. Ciężko mi określić, ile to godzin pracy mi usunęło, bo będę musiał je tworzyć od nowa. Ale to dobrze nawet. To dobrze nawet. Bo to właśnie będę miał ładniej zrobione teraz. Bo już lepiej te presety sobie zrobię, niż miałem zrobione i to wcale nie to. Dobra, strasznie ten system synchronizacji jest zepsuty, żeby nie mówić brzydko. No ale coś tam się zsynchronizowało, czyli dobra, zaczynam od nowa. Teraz tylko nie myśleć o tym, ile się straciło. Nie myśleć, nie myśleć. <laughs> Dobrze, zrobimy sobie to ładniej, będzie ładnie, fajnie, super. Haha, będzie zarąbiście, dobra. Dobra, no i co, zjem coś, bo muszę mentalnie odpocząć od myślenia. Czas kontynuować pakowanie. Oprócz sprzętu jakieś majciochy by się przydały, nie? I w ogóle ja jadę na 3 dni, a mam wrażenie, jakbym się pakował na, nie wiem, 2 tygodnie. 3 pary skarpet, 3 pary majciochów i wiadomo, dodatkowe 2 pary, jakbym przypadkiem każdego dnia zesrał się w gacie. T-shirty, bluza. Nie dużo. Coś jeszcze? Jakaś kurtka na siebie? Kosmetyczka. I ręcznik jest chyba niepotrzebny, nie? No i czy ja chcę na to plecak, czy ja chcę torbę? No i się nie spakujemy dzisiaj, bo przyszły te przyszli koledzy.
Weźcie tą kurwa Lulu! Tak, ja się poddaję.
Ej, ale bez negatywnych emocji.
Ja się poddaję.
Bez negatywnych emocji!
To jak...
Stary, zagraj sobie na Teemo, to zobaczysz, co to znaczy negatywne emocje.
Ona ulta ani razu się nie użyła. Solo to mogę zagrać. Trzyma ulta nie użyła.